Dobrze. E, dzisiaj chciałabym z Wami zrobić taką wyjątkową praktykę. Mm, będzie to <laughs> praktyka na hamaku. A oczywiście tą praktykę można wykonać też w dowolnym innym miejscu, ale jest to taka praktyka dla pokazania, że jogę możemy naprawdę uprawiać zawsze i wszędzie, e, i zawsze przyniesie nam dużo korzyści. A więc możemy sobie, e, powoli zaczynać. E, generalnie zaczniemy sobie od wybrania naszej pozycji. Może być to pozycja w siadzie skrzyżnym, jeśli będzie Wam tak wygodnie. E, możecie też usiąść po prostu sobie, e, na piętach, tutaj dowolnie, żeby ta równowaga na hamaku była jednak utrzymana. Będziemy sobie dzisiaj, e, ćwiczyć, e, tutaj równowagę na tym hamaku, ćwiczyć wygięcia, e, więc, e, ważne, żebyście czuli się tutaj stabilnie i żeby wasze plecy były wyprostowane. E, czyli wyciągniemy się tutaj troszeczkę, żeby upewnić się, że nasze plecy są proste. Nie chcemy się tutaj zapadać, tylko utrzymujemy prostą pozycję. I w wybranej pozycji pamiętamy o tym, żeby cały czas nasz kręgosłup był prosty. Zaczniemy sobie klasycznie od chwili głębokich oddechów i chwili medytacji. Więc na spokojnie w swojej pozycji uspokajamy oddech. Bierzemy sobie chwilę dla siebie. Dobra, weźmy sobie głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Teraz chciałabym, żebyście upewnili się, że wasze barki są opuszczone. Jeszcze raz sprawdzili, że wasz kręgosłup jest wyprostowany, wyciągnięty do góry. Wróćcie sobie do swojego naturalnego oddechu i zaczniemy sobie od kręcenia naszym karkiem, naszą głową. I zacznijmy sobie od prawej do lewej. Powolne obroty. Jeśli ktoś ma problemy z szyją, to nie wygina tej głowy aż tak bardzo do tyłu, tylko trzyma ją bardziej tutaj w pozycji prostej. Ale jeśli nie ma problemów z szyją, to zachęcam do intensywnego wygięcia.
Powolne ruchy, całkowita relaksacja. Dobra, teraz zmieńmy sobie stronę. Poczujcie, jak wasze napięcia w szyi, w barkach powoli się rozpuszczają. Skupcie się na tych miejscach. Cały czas wracając do oddechu. Dobrze. Teraz sobie porozciągamy trochę właśnie tutaj szyję i barki, więc bierzemy sobie główkę w bok i delikatnie kładziemy sobie prawą rękę na głowę, czyli skręcamy sobie głowę w prawą stronę i prawą rękę kładziemy na nią. I tutaj możemy sobie dołożyć dodatkowo lewą rękę, żeby dodatkowo znaleźć punkty, w których czujemy jakieś napięcie, które potrzebują rozluźnienia. Więc sobie tutaj szukamy tych napięć. W momencie, kiedy znajdziemy dane napięcie, możemy się zatrzymać, chwilę pooddychać do tego miejsca. Super. Dobra. I teraz wracamy sobie do centrum. I teraz zrobimy sobie na drugą stronę, czyli skręcamy sobie głowę w lewą stronę, dajemy rączkę i znowu możemy sobie dołożyć prawą rękę, żeby tutaj szukać napięć w tym naszym karku, w naszej szyi, w naszych barkach. Jest to miejsce, w którym kumuluje się dużo naszych stresów, więc warto sobie tutaj z nim pracować. Dobra. Teraz przejdziemy sobie przez środek I wyciągniemy się do góry, upewniamy się, znowu wyciągając nasz kręgosłup jak najwyżej, wydłużając się jak najbardziej. Chcemy aż tak wyjść do nieba. Możemy sobie delikatnie odchylić głowę do góry, wyciągnąć się jeszcze wyżej. Natomiast przy tym ćwiczeniu pamiętamy o tym, żeby nie zakleszczać się naszymi barkami i ramionami. Czyli w momencie, kiedy zauważycie, że dzieje się coś takiego, to obniżamy sobie barki w dół i ramiona oddalamy trochę od uszu. I wtedy mamy idealną pracę. Dobra. I teraz przejdziemy sobie w bok, żeby rozciągnąć trochę lewy bok naszego ciała. Super. I wracamy do centrum. I teraz drugi bok. Pociągnie nas tutaj w całej tej części ciała. Oddychamy sobie do boku naszego ciała, pracujemy z naszym oddechem i z naszymi napięciami. Dobrze. Teraz sobie zrobimy pozycję dziecka, więc w dowolnej pozycji, w której jesteście ułożeni, czy to w siadzie skrzyżnym, czy właśnie jesteście sobie na piętach. Schodzimy sobie przed siebie, wyciągamy się daleko rękoma i staramy się odłożyć głowę na hamak bądź na matę, w zależności gdzie akurat ćwiczycie. Jeśli nie uda się odłożyć tej głowy, to staramy się po prostu, żeby była rozluźniona w stu procentach, żeby barki nam nie zakleszczały tej głowy, więc cofamy sobie tutaj trochę te barki.
I staramy się całkowicie puścić i zrelaksować nasze ciało w tej pozycji.
Możemy sobie jeszcze dołożyć ugięcie rąk, po wzmocni nam to pracę.
I tutaj działamy na nasz kręgosłup, jak również na nasze ramiona, barki. Pamiętamy o oddechu.
Dobra, wyciągnijmy się jeszcze troszkę dalej. Super. I teraz takim powolnym, płynnym ruchem głowa wstaje ostatnia. Wracamy, zaokrąglamy nasz kręgosłup.
Dobrze. I teraz wyciągamy się jeszcze raz do góry i pójdziemy sobie do tyłu. Czyli teraz zrobimy takie wygięcia w naszej klatce piersiowej, czyli wyginamy sobie tutaj tą część naszego ciała. Możemy sobie zrobić to w ten sposób, albo możemy dołożyć sobie ręce za siebie. Możemy też dodać do tego nogi, wyprostować nogi. Wyciągamy się, wydłużamy nasze ciało. Możemy się też przytulić tutaj, już zaokrąglając nasz kręgosłup. I teraz możemy sobie zrobić na sam koniec kuleczkę, czyli bierzemy sobie nogi do siebie, zaokrąglony kręgosłup, całe ciało rozluźnione. Możemy się pobujać, rozmasować nasz kręgosłup. Pozycja embrionalna, zapewniająca nam spokój, bezpieczeństwo i pełna relaksacja. I oczywiście możecie sobie zostać na hamaku bądź na macie i dalej korzystać z pełnego relaksu w pełnym słońcu. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą praktykę i dajcie mi znać, jak Wam podobała się taka praktyka wyjątkowa, taki rodzaj praktyki na świeżym powietrzu.